Odcinku pokażę Wam, co to, co dostałam od mojej mamy. Więc pierwszą rzecz to może wezmę taką pierwszą lepszą. Nie patrząc się, to są M and M'sy. Ich jest tutaj bardzo dużo, przyznam. <clears throat> One są jakieś chyba z jakimś pianką czy coś takiego. Trochę dziwne, ale dobra. Następnie dostałam rurki do picia. Mam już takie jedne, pokażę Wam jedną z nich. Ona jest taka. Tutaj jest ten. O, to jest ona. I jak się nią, ona trwa aż do ośmiu godzin. I mam bransoletki też takie świecące do ośmiu godzin. <clears throat> Kolejna rzecz to już jest um, lizak. Już go otwierałam. I on się kręci. Wow. On smakuje taki bananowy bardziej, czy coś takiego. <clears throat> Ale dobry, przyznam. Kolejna rzecz to już jest taka, mm, taka świąteczna. To są barwniki. To są stemple do jajek. Mam tu cztery stemple, zaraz wam powiem jakie. Jest tak, motylek, kwiatek, kaczka i e, oczywiście jeszcze dodatkowo zajączek. Em, I taka e, są tutaj rękawiczki, są jeszcze tutaj taka, taka mm, nie wiem jak to nazwać. No ale jest taka tutaj e, taka chusteczka, no, taka niebieska. Kolejna rzecz to już jest taka bardziej dla większych dzieci moim zdaniem. Ona jest polecana od y, dziesięciu roku, od dziesiątego roku życia. <clears throat> Podobno, tak producent napisał. Y, ja już trochę zrobiłam coś z tego. Więc on, to się zdrapuje. Zaraz wam wytłumaczę. Zobaczcie. Na przykład, nie wiem, tutaj. O, widzicie? Ja się tak zdrapuję i drugie mam z koni. Ale jeszcze zanim to zamknę, to tutaj mamy takie, można napisać własną, hmm, oczywiście można napisać własny ten opowiadanie też, <clears throat> można malować jeszcze te takie rzeczy. I druga jest z koni, jest dokładnie taka sama.
Y, ale z tyłu pokazuje, jak rysować konie. Ich jest naprawdę dużo y, tych rzeczy. I teraz najlepsza rzecz <clears throat> to jest um, taki długopis. Tu się go tak odkręca i on pisze, to jest top model, ale śpiewa. Śpiewa jest, śpiewa w ogóle. E, ja już szukałam tej piosenki, bardzo fajna, wiem, kto już to śpiewa. E, ale jeszcze mam e, jedną rzecz, którą chcę Wam chętnie pokazać. To jest właśnie taka podpórka misia. Misia. O, tu ona wygląda tak. I ona ma linijkę i stemple dodatkowo. A ja i nic więcej nie dostałam z takich zabawek. Tak, to wszystko było. Jakby co, to dawajcie dwadzieścia łapek do góry. Będę bardzo szczęśliwa. Pod tym dwudziestoma będzie kolejny filmik. Teraz <clears throat> co dostałam na e, Wielkanoc. Więc pa!